Witam Was, moi kochani, bardzo serdecznie, cieplutko i gorąco. Dzisiaj króciutki poradnik, a w zasadzie prezentacja pewnej płytki P C B, pewnego modułu, który może służyć nie tylko do zestawów A T B, chociaż generalnie przewidziany jest do zestawów A T B, ale nie tylko. Będzie go można używać również w zwykłych płytkach stykowych. Generalnie chodzi, jak w tytule tego filmiku, poradnika, dotyczy to ogólnie Magic Herculesa. Tutaj za mną widzicie zdjęcie, gdzie no, bez takiej płytki dodatkowej, pomimo że widać, że tutaj ktoś posiada e, zestaw A T B przecież, no to trzeba było zrobić jakąś własną płyteczkę, przejściówkę wygodną, żeby się podłączać do tego Magic Herculesa, prawda? Przydałaby się jakaś płytka, najchętniej taka, którą by można było włożyć do zestawu A T B, prawda? Albo właśnie w tą stykówkę. Już te, to zdjęcie zamykam. Na razie pokazuję Wam, jaki powstał projekt w głowie mojej i Pawła. Paweł to pięknie zaprojektował. Zobaczcie, taka oto płyteczka, którą na razie widzimy w trzy D w wygenerowanym widok z Altiuma, gdzie mamy podstawkę pod Magic Herculesa, znanego już Wam. Wygodnie doprowadzone są tutaj sygnały MOSI i MISO, bo jak odwrócimy płyteczkę, to proszę bardzo, z jednej strony tylko są brane sygnały S C K i MOSI. Oczywiście zasilanie V C C pięć woltów i G N D, punkty testowe są od spodu. Jak widzicie, kwarc można by było wymieniać, gdyby ktoś chciał się bawić, w razie czego tutaj we własne jakieś próby i zabawy. Włącznik, wyłącznik zasilania jest co najważniejsze na tej płyteczce. Po co ten włącznik, wyłącznik zasilania do tego układu, do Magic Herculesa? Ano po to, żeby można było go przetestować, jak wiecie, w trybie testera. Wtedy wystarczy rozłączyć te dwie zworki S C K i D I i obie, e, oba piny są podciągnięte do V C C. Można wymuszać ewentualnie e, za pomocą przewodów połączeniowych inne stany i żeby e, cały układ generował e, przebiegi testowe na naszych Magic L E D-ach. Magic L E D-y możemy podłączać na kilka sposobów. Tu są dwa rzędy gold pinów, po lewej stronie, jak widzicie, V C C, M H out, czyli wyjście z Magic Herculesa i G N D dla kilku diodek i tak dalej. Gdy podłączamy większą taśmę, mamy złącze ładne śrubowe, żeby tu sobie wkręcić. Docelowo przemyślane to jest tak, żeby na pokładzie znajdowała się chociaż jedna dioda Magic L E D, bo załóżmy, że nie mamy żadnej diody, a chcielibyśmy na szybko coś przetestować, prawda, z Magic Herculesem, nie chce nam się podłączać żadnej taśmy, no to niechże ta dioda będzie. Oczywiście ta dioda jest podłączona równolegle z tym wyjściem, co oznacza, że jeśli podłączymy jedną diodę na zewnątrz i jedną tutaj, to nie będzie tak, że one utworzą szereg. One są połączone równolegle, a więc to, co wyślemy na jedną diodę, dotrze i na, do tej na zewnątrz, do M H out i tutaj. W przypadku, kiedy będziemy się bawili zewnętrznymi taśmami, wyświetlaczami, bo teraz będzie pełna wygoda, żeby to podłączać, ta dioda może nam przeszkadzać, bo tu będzie świeciła po oczach. Wystarczy zdjąć tę zworkę i dioda już jest, słuchajcie, wyłączona i ta dioda nie świeci.
Jak widzicie, tutaj mamy również możliwość podłączenia zewnętrznego zasilania, bardzo wygodnie z typowych zasilaczy, takich na przykład pięciowoltowych, jak testujemy jakiś wyświetlacz większy albo dłuższą taśmę, proszę bardzo, możemy podłączyć. Wtedy trzeba tylko sobie złączyć tutaj zasilanie, o to tutaj. Trzeba oczywiście uważać, żeby, znaczy tu mamy wyprowadzone to zasilanie, tutaj możemy również podłączać napięcie wygodnie dwanaście woltów. To napięcie wyjściowe, uwaga, jest, y, y, może być do taśm dwunastowoltowych, nic tutaj nie ulegnie przepaleniu. Oczywiście to napięcie jest dostarczone, uwaga, tylko na V C C out. Widzicie? V C C out tutaj i tu na tym złączu śrubowym. Tutaj panuje V C C pięć woltów z płytki, więc gdy podłączymy zasilacz dwunastowoltowy, to możemy zasilać taśmę dwunastowoltową. Oczywiście możemy podłączyć zasilacz pięciowoltowy. Wtedy taką zworkę, e, nadal możemy trzymać. Tutaj będziemy mieli pięć woltów. Ale jeśli wystarczy nam, e, zasilania, bo ograniczamy jasność wyświetlacza do minimum, e, to gdy nie podajemy zasilania z zewnątrz, korzystamy z zasilania z U S B, słuchajcie, i proszę bardzo, to zasilanie jest doprowadzane tutaj do V C C, ale nie do V C C out. Żeby się nie zdziwić, jak tu chcemy jednak mieć to zasilanie z naszego U S B pięć woltów, tak? No to pamiętajcie, że tutaj z kolei jest zworeczka J cztery, kon jeden, wystarczy ją załączyć. Oczywiście trzeba uważać, żeby przypadkiem nie załączyć dwunastu woltów, ta zworka zwarta i jednocześnie ta zwarta, bo usmażymy wszystko. No niestety, tam gdzie drwa drąbią, tam wióry lecą. Co ciekawe, mikroport może pobierać dwanaście woltów z zestawu A T B, a więc jeśli zestaw A T B zasilacie z jakiejś przetworniczki A T B P W R trzy, która ma już sporo większą wydajność niż sam, niż sam, niż samo U S B, no to już też jest bardzo wygodne zasilanie. Można załączyć to dwanaście woltów tutaj i proszę bardzo zasilać taśmę zewnętrzną i tak dalej, i tak dalej. Różne są opcje konfiguracji. No, myślę, że do tego wielkiej instrukcji nie trzeba, aczkolwiek postaramy się jeszcze instrukcję zrobić, chociaż tak naprawdę ten filmik będzie trochę instrukcją. Tutaj zobaczcie, że możemy, mamy wejście R G B W. Ono domyślnie jest rozłączone, co oznacza, że e, gdy e, włączymy zasilanie, a rozłączone jest S C K i D I, to tester będzie działał na diodach R G B. Jeśli natomiast chcielibyśmy potestować diody R G B W na szybko, to wystarczy podłączyć zasilanie do całego modułu, słuchajcie, e, i proszę bardzo, już e, będzie testował, a tutaj możemy zewrzeć zworkę R G B W i będzie testował diody R G B W. E, Ale dobrze, może zobaczmy, jak to wygląda na żywo i dlaczego mówiłem, że to może również służyć do płytek stykowych. Przełączamy się zatem na drugą kamerę, moi kochani, proszę bardzo. Mamy tutaj dwie płytki w postaci niezlutowanej i Proszę bardzo, tak to wygląda w postaci niezlutowanej i w postaci zlutowanej. W sprzedaży będzie dostępna jedna i druga wersja. No, oczywiście to nie będzie produkcja seryjna i wielka, więc nie zdziwcie się, że ta cena za płytkę zlutowaną będzie no niestety sporo wyższa. Więc jeśli posiadacie umiejętności lutowania, a tutaj od razu zapowiadam, że nie ma y, zbyt skomplikowanych rzeczy, bo spójrzcie, moi kochani, nie mam tu innego wskaźnika, posłużę się takim długopisem. W zasadzie są same elementy przewlekane, występuje tylko kilka elementów S M D. Tu jakiś rezystorek, czy od spodu coś jeszcze, no S M D, diodka tutaj jedna, można jej nie montować, jak ktoś nie chce. S M D takie gniazdo, ale bardzo łatwo je przylutować. I od spodu też kilka rezystorków S M D, proszę bardzo, polutowanych. Opisane są ładnie wyjścia, opisana jest tabliczka, jak to włączać sobie zasilanie i tak dalej, i tak dalej, moi drodzy. Więc myślę, że tutaj instrukcja jest wręcz na płytce, na wszelki wypadek do testów podłączone są tutaj również wyprowadzone jest G N D i V C C. Pytacie, niektórzy pytają mnie, dlaczego tu są podwójne wyjście. Dlaczego? No dlatego chociażby, że jak podłączę tutaj sobie na wyjście swoją taśmę, swój ring, no to jak potrzebuję testować to analizatorem stanów logicznych, to gdzie się wpiąć? No musiałbym innego rodzaju kabelek tutaj wpinać, a tymczasem mogę sobie, sobie się podpiąć do tego goldpina. Zobaczmy, jak to wygląda w końcu na żywo. Proszę bardzo, gniazdo zamontowane i tak jak mówiłem, jeśli podłączę tutaj na wyjście diody, to mogę się podłączyć również tutaj do M H out analizatorem stanów logicznych. Wyłącznik zasilania, domyślnie ta zworka jest rozwarta. Tą zwarłem, jeśli chcę, żeby świeciła mi ta dioda, jeśli nie chcę, to tą zworkę rozwieram. Zauważcie, że tutaj można wykorzystywać w tym naszym module zarówno tutaj leżą Magic Herculesy w postaci gotowego modułu. Zobaczcie, że on nie ma tutaj tych dwóch nóżek po lewej stronie, co oznacza, że nie będzie nam przeszkadzał kwarc, który tu jest włożony, nie trzeba go nawet wyjmować, prawda? E, więc można korzystać z takich modułów albo z, proszę bardzo, dipów, które po prostu od razu można sobie tu włożyć. Kierunek, jak to wkładać, jest pokazany tutaj na górze, jak widzicie, a więc w ten sposób można sobie włożyć w podstawkę i też testować. Naprawdę staraliśmy się to przygotować uniwersalnie. Ja tutaj do testów na dzisiaj włożę sobie cały gotowy moduł. Mógłbym zatem nawet tego kwarca dwadzieścia megaherców z podstawki wyjąć, ale ja go tu zostawię włożonego, żeby było widać, jak to wygląda w całym komplecie. I teraz na pytanie wasze, bo miałem już od kilku osób, którym to pokazałem, a jak to w płytce stykowej? Przecież, Mirku, wiesz, że ten raster tych pinów nie powoduje, że nie można tego użyć w stykówce. A no właśnie, tu jest wyjątek, słuchajcie, bo z tej strony nie są brane praktycznie żadne sygnały z zestawu A T B do sterowania. To służy na A T B tylko jako podpórka. A więc tych goldpinów można w ogóle nie przylutować. Tylko te goldpiny. Zauważcie od spodu, że mamy tutaj ładnie, wystarczy doprowadzić G N D, V C C pięć woltów, trzy trzy wolta nie musimy dostarczać, S C K i M O S I. A więc cztery sygnały na stykówce. Więc moi drodzy, mogę sobie wlutować tak naprawdę tylko jeden rządek goldpinów. Proszę bardzo, z tej strony, z tej nie osadzam goldpinów. I już, proszę bardzo, trach, mogę to włożyć pięknie w stykóweczkę. Na tylu goldpinach będzie się to ładnie trzymało. Tutaj sobie doprowadzę właśnie G N D, V C C. Tutaj do tych pinów od spodu sobie zobaczę, gdzie jest S C K i gdzie jest M O S I. Proszę bardzo, cztery sygnały i już taką płyteczką również można się bawić na e, stykówkach. A więc nie jest to moduł e, konstruowany li tylko albo tylko pod zestawy A T B, żeby ktoś nam później tego nie zarzucił. Teraz sekundeczka przerwy i w takim razie pokażę to na żywo, jak to działa, jak za pomocą tego można sterować sobie wyświetlacze, jak do tego, ja używam do tego jeszcze, słuchajcie, wzmacniacza. Oczywiście dzisiaj użyję, bo wyświetlacze są oddalone ode mnie o ładnych parę metrów, ale zaraz zobaczymy efekty działania tych wyświetlaczy. Sekundeczka, już zaraz wracam, hej. Już jestem, w takim razie sprzątam to sobie na razie na bok gdzieś, proszę bardzo. Biorę sobie zestaw A T B, położymy go tutaj. Do zestawu A T B, jak widzicie, przepięknie wchodzi mikroport. Ja nie będę już, go, pozwólcie, pokazywał Wam takiej wersji zlutowanej pod stykówkę. Wygodniej mi jest działać po prostu na zestawie A T B. Zobaczcie, klik. Kliknąłem go, wszystko ładnie się osadziło. Pięknie powinno od razu działać. Wystarczy podłączyć. Ja już mam do procesora wgrane zasilanie, znaczy zasi-, <laughs> co ja gadam, wgrany program, a muszę podłączyć zasilanie, przy czym podłączę diody na wyjściu. Jak mówiłem, diody są podłączone, ta, wyświetlacze tak naprawdę w tej chwili nie taśmy LEDowe, tylko wyświetlacze graficzne gdzieś dalej i są, i doprowadzę do nich tylko masę i sygnał, dlatego że po drugiej stronie tego kabelka, widzicie, jest sobie wzmacniacz, nasz wzmacniacz do Magic L E D ów i proszę bardzo, wygodnie podłączam sobie M H out tutaj jest i masę z tej strony, proszę bardzo, podłączone, dzięki czemu, jeśli będę chciał podłączyć później analizator stanów logicznych, to jak widzicie, bardzo wygodnie do M H out mogę się podłączyć zwykłym przewodem żeńskim. Tutaj masę gdzieś podłączyć się na wejście procesora i tak dalej, żeby to wszystko testować. A więc podłączyłem Zaraz włączę zasilanie, ale w tym momencie przełączę się na drugi ekran, moi drodzy, gdzie widać również na górze w prawym górnym rogu podłączonego Magic Herculesa, natomiast na dole w prawym dolnym rogu widać dwa wyświetlacze, które za wzmacniaczem są podłączone jeden po drugim. Jeden z nich, jak widzicie, to jest trzydzieści dwa piksele na osiem, a drugi szesnaście na szesnaście. Wszystkie na jednej linii procka. Uwierzcie mi, że jest podłączony jeszcze trzeci wyświetlacz, jeszcze taśma LEDowa, ale nie pozwólcie, że nie będę stawiał drugiej kamery. E, zasilanie nie jest podłączone, nic się nie dzieje na wyświetlaczach. Zobaczcie zatem, jak wygodnie z taką płyteczką pracować. Po prostu takie dwa przewody albo trzy, jeśli macie ring podłączony tutaj do, do tego Magic Herculesa, do tej płyteczki. Włączamy zatem zasilanie z U S B. Słuchajcie, tam są, o proszę bardzo, jakaś ikonka się pojawiła, ściemniła i zaraz zobaczcie, co się zacznie wyświetlać. Proszę bardzo, na naszym kursie Magic L E D. Takie rzeczy właśnie robimy. Nie tylko, słuchajcie, żeby każdy wyświetlacz mógł działać całkiem z osobna. Każdy z nich to jest oddzielny procesor. Jak zastanawiacie się, przy, jeszcze nie widzicie animacji, mówię, na trzecim wyświetlaczu jeszcze są inne, w innym czasie się dzieją. Jeśli e, myślicie, że to jest sterowane przez jakiś A R M, S T M albo przez E S P wielki jakiś, nie, to jest to, takie rzeczy to można osiągnąć dzięki Magic Herculesowi, proszę bardzo, na zwykłym procku A V R, najzwyklejszym procku A V R. Takie rzeczy, moi drodzy, robimy. Oczywiście ten procek dobrze by było, żeby miał sporo pamięci. Jak widzicie, tutaj można wyświetlać sobie obrazki, będzie po naszym kursie. Tutaj jest konfiguracja, gdzie w tej chwili jasność tych wyświetlaczy, brightness jest ustawiona maksymalna na piętnaście. Oczywiście mogę zrobić na dwieście pięćdziesiąt pięć, poszaleć, bo one są zasilane oczywiście te, które widać w prawym dolnym rogu, większym zasilaniem. Zobaczcie, przekompiluję. Teraz ta ikonka będzie się dłużej ściemniała, bo ona zacznie świecić najpierw pełnym światłem i zobaczcie, moi drodzy, jak one teraz będą mocno jarzyły po oczach, a więc nie zawsze. Oczywiście mówię, zasilacze mam większe, więc mogę, proszę bardzo, bardzo jasna ikonka, teraz powolutku się ściemnia tutaj do jakiegoś momentu, a, <coughs> a później już widać, że aż poświata od tych pojedynczych pikseli jest naokoło. Pięknie Magic Hercules sobie radzi, ale spróbujmy teraz włączyć go w trybie po prostu e, czego? Moi drodzy, testera diod L E D. W tym celu wystarczy, że zdejmę, jak mówiłem Wam, jedną z tych zworek S C K tutaj, proszę bardzo, zdejmuję ją, stryk, zdjąłem. On oczywiście przestał wyświetlać rzeczy z komputera. Trzeba go teraz zrestartować, czyli tak naprawdę tym suwakiem tutaj wyłączam mu zasilanie, klik. Oczywiście on teraz, ponieważ tu jakieś tam napięcie pływne, coś tam mu leci, nieważne, włączam jeszcze raz i zobaczcie, o, już się włączyło testowanie. Oczywiście testowanie jest pierwsze tylko na dwustu pięćdziesięciu sześciu diodach, później leci tester. Jak widzicie, ta dioda na Magic Herculesie jarzy ostrym światłem, może nam przeszkadzać, można ją sobie też odłączyć tutaj, jak widzicie. Oczywiście teraz jak ona jest, ja sobie kliknę może Ach, teraz reset tutaj nie mogę kliknąć, wyłączę zasilanie, dobra, ona nie gaśnie, nieważne, no w tej chwili świeci, musiałbym od nowa podłączyć zasilanie całości, proszę bardzo, moi drodzy, jeszcze raz odłączyłem, podłączyłem, ta diodka już nie świeci, natomiast wyświetlacze, proszę bardzo, teraz się testują w całości z naszego Magic Herculesa, który działa jako tester. Oczywiście to tylko można na szybko sobie przetestować, czy mamy wszystkie piksele na naszych taśmach LEDowych, na wyświetlaczach. Pięknie można testować, jak widzicie, to wszystko ślicznie działa z dziesięcioprocentową mocą, nawet jak nie macie większego zasilacza. Naturalnie, jeśli tylko yy, tą zworkę, moi drodzy, tutaj sobie podłączymy i pozwolimy przejąć władzę procesorowi, to dojdzie do wyświetlania tego, co było wcześniej, a więc jako żywo pięknie to się wszystko wyświetla. Teraz tą diodkę jak załączę, to zobaczcie, że ona sobie nie świeci. Ale dlaczego? Dlatego, że na tym wyświetlaczu, gdzie się czerwone godziny wyświetlają minuty, moi drodzy, to w lewym górnym rogu pierwsza dioda się nie świeci, w związku z tym dlatego ta nasza dioda na tej płytce też się nie świeci. Tutaj oczywiście świeci sobie delikatnie czerwona diodka. Paweł trochę za duży mi tutaj rezystor chyba wrzucił, słuchajcie. Staram się przyciemnić, ale widać, że P W R jest pokazany, a więc wszystko śmiga. Ja znowu trochę przyciemnię, żeby mi na maksa nie jarzyło po oczach. Było tam chyba piętnaście przedtem. Max Bright, zobaczcie, jaka jest konfiguracja biblioteki. O, tu widać, że mam pięćset dwanaście diod, które są na tych dwóch wyświetlaczach, bo jeden ma dwieście pięćdziesiąt sześć diod i drugi ma dwieście pięćdziesiąt sześć diod i dwieście osiemdziesiąt diod ma trzeci wyświetlacz własnej produkcji, który pokazujemy, jak w ogóle złożyć. A nawet na YouTube jest pokazany poradnik, jak złożyć własny wyświetlacz. Pokażę jeszcze link do niego na końcu i te trzy wyświetlacze spokojnie ogarnia jedna Atmega. Jeszcze jak dodamy taśmę, użytkownicy nasi też robią piękne filmy, wskaźniki wysterowania i tak dalej. No, może się postaram na koniec tego, tego filmiku pokazać jeden z filmików użytkownika z naszego kursu studenta, który zaczął robić sobie wspaniały, no naprawdę mi szczęka opadła, jak zobaczyłem, jak połączył wyświetlacze szesnaście na szesnaście i jakie robi wskaźniki wysterowania. No mam nadzieję, że to Was też zachęci. Zapraszam zatem do sklepu, gdzie te płyteczki będzie można kupić, jak mówiłem, albo jako golasy, tak? Albo jako płyteczki zlutowane. Przy czym, no proszę się nie dziwić, że zlutowane będą sporo droższe. E, I tu uwaga, moi drodzy, ponieważ dawno mnie nie było w takich popularnych filmikach, powiedzmy moich na YouTube, a to jest filmik otwarty dla każdego, to też mało było nagród dla patronów. Proszę zapamiętać, że wszyscy patroni, ze stali patroni, to znaczy patronujący minimum sześć miesięcy nieprzerwanie od czasu, kiedy się, powiedzmy, chcą nabyć coś dla patrona, a będzie można nabyć taką płyteczkę, ale zupełnie gratis, tyle tylko, że przy okazji dokonania jakiegoś zakupu w naszym sklepie.
Jeszcze raz powtarzam, patroni ze wsparciem stałym, ale od dwudziestu pięciu złotych wzwyż, tak? Mogą poprosić przy dokonaniu jakiegoś zakupu w naszym sklepie, dowolnego zakupu, dowolnego podkreślam, mogą poprosić o taką płyteczkę z, e, gratis, tylko uwaga, ta oferta nie jest lifetime na całe życie, o to można poprosić przez cztery miesiące od czasu ukazania się tego poradnika, więc tak naprawdę mamy dzisiaj końcówkę czerwca, więc lipiec, sierpień, wrzesień, październik do, koniec, do końca wakacji tak zwanych studenckich patroni mogą zgłaszać się po te płyteczki. Oczywiście gołe płyteczki będzie trzeba sobie samemu polutować. To by było dzisiaj na tyle, moi drodzy. Zachęcam Was, bo sam moduł, ta płyteczka, a myślę, że też każdy ją polutuje, słuchajcie, we własnym zakresie. Dacie radę, bo jak mówiłem, mało jest elementów S M D, reszta to przewlekańce, a ta płyteczka daje niesamowite możliwości testowania. Jak widzieliście, nie tylko modułów, ale również scalaków w D I P-ie. Proszę bardzo, wiem, że kupiliście nieraz po kilka takich układów, chcielibyście bezpiecznie testować. Proszę bardzo, oddajemy w Wasze ręce takie narzędzie, żeby nie trzeba było sobie samemu robić. Widzicie teraz zestawienie e, tego typu na płyteczkach. Oczywiście i tak jestem pełen podziwu, że ktoś to wszystko tak ładnie tutaj sobie ułożył na takiej płytce zwykłej, testowej. Można, można, jak ktoś się uprze, to zrobi. Kabelków wprawdzie jest więcej, plątanina, natomiast tu widzicie w prawym górnym rogu na A T B, jak to jest osadzone, to praktycznie dwa kabelki, czy tam trzy do waszego, do waszej taśmy LEDowej, do waszego ringa LEDowego, czy do czegoś, ewentualnie na stykówce ładnie podłączone. E, tak to jeszcze raz pokażę, jak to będzie można montować. Na stykóweczkach, proszę bardzo, polutujemy tylko goldpiny, e, w tym miejscu na tej płytce, proszę bardzo, i możemy je osadzić pięknie, o tak. E, tutaj doprowadzić sygnały cztery, a po tej stronie mamy, a tutaj mamy wyprowadzone goldpiny, tak jak u mnie na A T B. Więc zobaczcie, że jest to fajna, prosta, ale dobrze, solidnie przemyślana konstrukcja. Teraz już naprawdę kończę, uciekam, pozdrawiam Was serdecznie, hejo!